To jest długopis Bic Cristal. Prawdopodobnie najbardziej udany produkt w historii. Niezależnie od tego, gdzie jesteś na świecie, znajdziesz go w domach, biurach, szkołach, praktycznie wszędzie. Ten ikoniczny design dotarł do każdego zakątka ziemi i prawie na pewno w pewnym momencie życia używałeś tego długopisu. Od momentu wprowadzenia na rynek w 1950 roku sprzedano już ponad 100 miliardów egzemplarzy na całym świecie, bijąc na głowę kolejne najlepiej sprzedające się produkty. Niesamowite jest to, że projekt pozostał praktycznie niezmieniony przez ponad 70 lat, a mimo to nadal dominuje na rynku. Sprzedaje się ich 14 milionów dziennie. Wpływ tego długopisu na świat był monumentalny. Ceny spadły, a wskaźniki alfabetyzacji poszybowały w górę. Ale co sprawiło, że ten długopis odniósł taki sukces? Przeanalizowaliśmy każdy szczegół, żeby pokazać niezwykłą historię stojącą za tym produktem i to, jak sprytne wykorzystanie fizyki uczyniło go niemal perfekcyjnym projektem. Żeby jednak naprawdę zrozumieć, jak rewolucyjny był to wynalazek, musimy cofnąć się w czasie. Dawniej pióra były drogie i trudne w użyciu. Tradycyjne stalówki były brudzące i trzeba je było ciągle maczać w atramencie. Przez to pisanie postrzegano raczej jako formę sztuki, dostępną jedynie dla tych, którzy potrafili posługiwać się piórem. Potem wynaleziono pióro wieczne z metalową stalówką i zbiorniczkiem na atrament w środku. Choć był to krok naprzód, stalówka rysowała papier i nie kontrolowała dobrze przepływu atramentu. Na dodatek wciąż były bardzo drogie. Kosztowały równowartość około $150 w dzisiejszych pieniądzach. W tamtym czasie tylko około 20% ludzi na świecie potrafiło czytać i pisać, a takie koszty wcale tego nie ułatwiały. Pod koniec XIX wieku dokonano jednak przełomu. Amerykański wynalazca John Loud opracował mechanizm, w którym atrament nakładany był na papier przez małą kulkę zamiast cienkiej stalówki. W teorii miało to rozprowadzać atrament równiej i zapobiegać kleksom. Właśnie wtedy powstał długopis kulkowy. Choć ten projekt działał dobrze na twardszych powierzchniach, był zbyt szorstki dla papieru i nigdy się nie przyjął. Mijały dekady, powstawały nowe projekty, ale żaden nie potrafił opanować długopisu kulkowego. Jeśli kulka była osadzona zbyt ciasno, atrament się zatykał i nie trafiał na papier. Jeśli była zbyt luźna, atrament wyciekał i rozmazywał się po całej kartce. Utrzymanie odpowiedniej równowagi było ekstremalnie trudne, bo produkcja tak maleńkiej kulki z dokładnością graniczyła z cudem. I wtedy pojawił się Laszlo Biro, nazwisko, które możesz kojarzyć. Zrozumiał, że rozwiązanie leży w samym atramencie. A moim widzom polecam te buty robocze. System wiązania boa. 2 sekundy i zawiązane. Siekiera spuszczona z 1 metra odbija się. Antypoślizgowe. Odporne na ścieranie z mocnej mieszanki gumy TPU. Kevlar w środku chroni przed przebiciem. Chcesz je dostać na promocji? Kliknij na link do sklepu na moim profilu.